Odkrywamy kolejne tajemnice gminy Ogrodzieniec. My w tej chwili jesteśmy nieopodal Ogrodzienieckiego Zamku, na Krępie, gdzie jeszcze przed chwilą cieszyliśmy się promieniami słońca pod palmami i pod egzotycznymi drzewami. No a teraz jesteśmy w lesie. Oczywiście nie jesteśmy sami. Ze mną jest Robert Nieroda, dyrektor Związku Gmin Jurajskich. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Gmina Ogrodzieniec głównie kojarzy się z historią, tą średniowieczną historią, czyli z ruinami Ogrodzienieckiego Zamku, no ale to gmina, w której przecinają się szlaki rowerowe.
No tak, no gmina Ogrodzieniec jest praktycznie w centrum Jury Krakowsko-Częstochowskiej. No i oprócz tego, że przebiega przez nią główny szlak rowerowy, czyli szlak Orlich Gniazd, to mamy też tutaj gęstą sieć szlaków mniejszych, krótszych, ale takich również, którymi bardzo fajnie można podróżować po, pomiędzy sąsiednimi gminami. Możemy do gminy Łazy dojechać, czy dalej jeszcze do gminy Klucze, czy jeżeli byśmy jechali w drugą stronę, to bardzo fajne również ścieżki rowerowe, które prowadzą w kierunku Pilicy.
Czy turystów na rowerach jest sporo?
Tak, obserwujemy bardzo dużo turystów rowerowych. Część z nich właśnie podróżuje szlakiem rowerowym Orlich Gniazd, ale też mamy dużo takich turystów lokalnych, którzy wybierają te mniejsze szlaki, aby zataczać jakieś tam kółka wokół atrakcji turystycznych Jury Krakowsko-Częstochowskiej.
No właśnie, wsiadając na rower, czy dojeżdżając rowerem do gminy Ogrodzieniec i przemierzając te szlaki, których naprawdę tu jest mnóstwo, co widać zresztą po oznaczeniach, co my możemy zobaczyć, co, co my możemy zwiedzić?
No w samej gminie Ogrodzieniec y, możemy jak gdyby dotrzeć do bardzo fajnych miejsc, na przykład Ryczów, który jest po drugiej stronie gminy. Y, możemy również zobaczyć nieopodal właśnie Krępy y, ruiny y, Prochowni. Y, możemy dotrzeć do nieopodal zamku znajdującej się góry Birów. Y, szlaki generalnie no, prowadzą raczej przez tereny leśne, więc samo już obcowanie z, z lasem jest bardzo fajne w gminie Ogrodzieniec, więc serdecznie tutaj zapraszam do eksplorowania wszystkich szlaków rowerowych na terenie gminy Ogrodzieniec.
Jest co robić, jest co oglądać. Wystarczy żółtym szlakiem przejechać tak naprawdę niespełna dwa kilometry, no by znaleźć się w takim bajkowym krajobrazie, bajkowym klimacie. Mówię tutaj o źródłach rzeki Centurii i rezerwacie przyrody Góra Chełm, no, którą mamy tutaj nieopodal.
Tak, tak. No to, to akurat jest właśnie takie połączenie dwóch gmin, gdzie źródła Centurii mamy jeszcze w gminie Ogrodzieniec, rezerwat Chełm mamy w gminie Łazy, ale tak naprawdę jest to nie, nieopodal tutaj od, od Krępy, więc no rzeczywiście no, tym żółtym szlakiem możemy też do tych kolejnych atrakcji dojechać.
Ja tak się po tym lesie rozglądam, szukam szlaków nie tylko rowerowych, no ale szukam miejsc tajemniczych. Podobno jest ich tutaj całkiem sporo. Z nami jest również przewodnik jurajski Emilian Jaworski. Dzień dobry, Emilu.
Dzień dobry.
Emil, szukamy w tym roku, w te wakacje, miejsc tajemniczych. Ten las sam w sobie już, już jest tajemniczy, ale wystarczy, że przejdziemy kawałeczek dalej. No i co?
Tak, mniej więcej kilometr dalej w tym lesie schowane są ruiny dawnej fabryki prochu. W ogóle prochownie tutaj w rejonie Ogrodzieńca powstały już w średniowieczu, nie wiemy dokładnie kiedy. Przypuszcza się siedemnasty osiemnasty wiek, produkowały proch na potrzeby zamku, natomiast potem już był ten proch produkowany na potrzeby między innymi górnictwa. I w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku ukazem carskim cara Aleksandra drugiego Romanowa powstała tutaj bardzo nowoczesna, jak na tamte czasy, fabryka prochu, yy, która należała do Rosyjskiego Towarzystwa Wytwórni i Sprzedaży Prochu w Petersburgu. No i ta fabryka zaczęła produkować, tutaj są różne źródła. Jeden źródła podają tysiąc osiemset siedemdziesiąty ósmy, drugi, drugie źródło tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy. To był głównie proch do produkcji kopalni w Zagłębiu, prawda? Do wysadzania tych ścian i ta fabryka funkcjonowała tutaj, no praktycznie mówiąc, do pierwszej wojny światowej, kiedy uległa wysadzeniu. I też są dwie różne teorie. Jedna mówi, że wysadzili ją Rosjanie, wycofujący się z tego terenu, a druga mówi, że wysadziły ją wojska austriackie, gdy zajęły ten teren. I te ruiny prochowni, one są od tamtych czasów. Praktycznie mówiąc, z czasem, gdy ona już przestała funkcjonować, w latach trzydziestych została tutaj rozebrana, czy to na materiał <clears throat> budowlany, czy jakieś inne rzeczy. W latach sześćdziesiątych posadzono las i w tej chwili ta prochownia jest ukryta, ale przez to jest bardzo ciekawa i tajemnicza.
No właśnie, co z niej zostało?
Zostały z niej pewne wały ziemne w niektórych miejscach, bo ta prochownia była podzielona na dwanaście działów, oddzielonych właśnie wałami, wysokimi wałami aż do wysokości dachów. Budynki były ciekawe. Z trzech stron miały ściany ceglane, a z jednej strony ściana drewniana, dlatego że w razie wybuchu, żeby po prostu nie rozerwało całego budynku, tylko tą najtańszą część, czyli drewnianą. Pomiędzy tymi budynkami były podziemne tunele. No i co ciekawostką jest to, że tam były bardzo, to jest w pełni zrozumiałe, bardzo rygorystyczne warunki B H P. Konie były podkute drewnianymi podkowami. Tam nie wolno było wnosić żadnych zapałek, yy, nic, nic, coś, co by wywołało iskrę, prawda? Więc to, to było bardzo rygorystycznie przestrzegane. Obsada była międzynarodowa. Ogólnie szacuje się, że pracowało w niej siedemdziesięciu pracowników, około siedemdziesięciu.
I jeden z takich pracowników, Estończyk polskiego pochodzenia, tutaj opiekował się tym miejscem do tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, czyli już po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Natomiast gdy już umarł, no to niestety to miejsce opuszczone uległo, że tak powiem, no, zniszczeniu. No, po prostu część miejscowych ludzi no, rozkradało niestety to, to miejsce i w latach sześćdziesiątych, tak jak już mówiłem wcześniej, został tutaj posadzony las. Była taka akcja tysiąc szkół na tysiąclecie i milion drzew na tysiąclecie. No i właśnie porósł las sosnowy, las bukowy i to jest w tej chwili miejsce schowane.
Ale to miejsce można odwiedzić, to miejsce można znaleźć i my już wyruszamy właśnie na poszukiwania fragmentów muru dawnej prochowni tu na Krępie w Ogrodzieńcu. No i ruszamy dalej odkrywać kolejne tajemnice, bo gmina Ogrodzieniec tych tajemnic naprawdę kryje całe mnóstwo, a takich i podobnych historii oczywiście można wysłuchać, odwiedzając chociażby Zamek Ogrodzieniecki w Podzamczu. Przewodnicy dziś do Państwa dyspozycji. Na miejscu także nasze radiowe miasteczko, z którego nadajemy dziś do późnych godzin wieczornych. Zdjęcia i filmy z tajemniczego Ogrodzieńca oglądać można na naszej stronie radio kropka katowice kropka p l. Tak więc do usłyszenia i do zobaczenia.
Radio Katowice.